Ostatnio do Sejmu wpłynęła absurdalna obywatelska petycja, według której bezdzietne osoby po trzydziestym roku życia miałyby płacić podwójny ZUS. Taka inicjatywa miałaby rozwiązać problem braku funduszy w ZUS i zwiększyć dzietność w Polsce, która jak wiadomo jest jedną z niższych wśród krajów europejskich, nawet światowych. Tylko że niska dzietność nie wynika z rzekomego braku chęci młodego pokolenia do posiadania dzieci, ich roszczeniowości ani lenistwa. Badania C B O S jasno wykazują, że różnice w chęci posiadania dzieci między pokoleniami są minimalne. Więc dlaczego mamy w Polsce tak małą dzietność? Po pierwsze, warunki mieszkaniowe. Jeśli kupno mieszkania pozostaje zupełnie poza zasięgiem większości młodych par, a ceny wynajmu rosną w tak zawrotnym tempie i są tak wysokie, młodzi po prostu nie mają miejsca, by żyć razem i wychowywać dziecko. Po drugie, bezpieczeństwo i stabilność. A do tego wiedza, jak trudno jest załapać się na darmowe przedszkole. Nie mówiąc już o żłobku. Do tego dochodzi N F Z, który nie ma wystarczających funduszy, by sprawnie funkcjonować. Po trzecie, prawa reprodukcyjne i opieka okołoporodowa. Jeśli nie można usunąć płodu, nawet w przypadku bardzo poważnych wad, a lekarze niekiedy każą pacjentce donosić ciążę, choć ta zagraża życiu i zdrowiu, zajście w ciążę wymaga po prostu odwagi. Ogromnej odwagi. Nie bez winy jest również epidemia samotności wśród młodych. Patrzmy na prawdziwe przyczyny problemów, z którymi się mierzymy. Zwiększeniu dzietności może pomóc tylko silne państwo opiekuńcze.